Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lookas w kolejnym odcinku naszej gry Sarmatią. No i tak jak widzicie, jesteśmy troszeczkę dalej, tutaj troszeczkę pokolonizowałem, porozbudowałem. Ogólnie problem mam taki, że za bardzo nie mogę podbijać w tym momencie naszej gry, ponieważ mamy problemy, tak, mam 2% po prostu niezadowolonej populacji, która mi niszczy wszystko w moich prowincjach, no i po prostu muszę wydawać tutaj mnóstwo, mnóstwo punktów na zmianę kultury w tych moich prowincjach, żeby populacja była niezadowolona, bo inaczej mi grozi wojna domowa. Chciałem wam to pokazać, ale jak zwykle nie pamiętam, gdzie to wszystko było. Tu, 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 tu. O tak, 26% mam po prostu populacji, która jest niezadowolona, więc w tym momencie grozi mi niestety wojna domowa i musimy przystopować z podbojami. To jest jeden z większych problemów, jaki mamy. Ogólnie nasze państwo całkiem nieźle urosło. Zobaczcie, mamy już praktycznie 450 populacji, 87 miast podbitych, 64 kohorty i nawet coś zarabiamy. Niestety nasz władca, no pamiętacie, w poprzednim odcinku, a w zasadzie to nie wiem, czy widzieliście w poprzednim odcinku, czy nie, czy to było w tej części, którą straciłem, dostał raka. <laughs> Więc dosłownie ma raka, więc no, został taki pobożny idiota na tronie. No kurka, po prostu odtwarzamy Polskę 2.0, nieważne. Ma raka, nie chce umrzeć, 79 lat i wciąż dycha, a tu taki po prostu fajny następca by był u nas następny. 10, 8, 9, 7. Naprawdę by nas to mocno pchnęło ze wszystkim do przodu, gdyby on nam tutaj wszedł do władzy. W sumie o, tu możemy to zwiększyć, zwiększamy w tej zdrowie. Ja chcę, żeby on umarł jak najszybciej, <laughs> nieważne. Więc tutaj sobie zwiększamy również to wszystko. Jestem w takim razie na etapie, to co będę teraz robił, czego nie będę nagrywał, bo to nie ma sensu, są po prostu przesiedlenia głównie populacji znowu do naszej stolicy. Już jak widzicie mamy możliwość posiadania aż 4 budynków, przez co ta populacja powinna mi jakoś rosnąć. No i też będę chciał wszystkich tutaj do nauki robić, bo już praktycznie nie mam co wynajdywać. O właśnie, nauka, serio, zmieńcie ten obrazek, to się tak z nauką nie kojarzy, że ja tego w życiu nie zapamiętam. Naprawdę. Jak widzicie, już za chwilę będziemy mieli dalszy progres, jeżeli idzie o naukę na poziom pierwszy, co powoduje, że już jestem tylko 3 poziomy zacofany w stosunku do moich sąsiadów, nieważne. Ogólnie chciałbym wojnę z Scytią zrobić za jakiś czas. Ewentualnie będzie to wojna, w której nic nie zabiorę, a będzie to wojna, w której będziemy po prostu dawali jakby chwałę naszym generałom ze Scytią, dlatego że będzie to łatwa wojna. I w zasadzie tak, będziemy dążyć do wojny ze Scytią, ale to będzie wojna na takie bitewki. I wreszcie mamy ten oto progres technologii militarnej. Morale armii zwiększone, marynarki, koszty utrzymania zwiększone, co ciekawe. I Military Tradition Cost zmniejszony o 25%, czyli to tutaj mamy zmniejszone o 25% na każdy poziom technologii?
O fucking się, to jest mocne. To jest mocne. Mamy religijny festiwal. No i w zasadzie możemy tutaj dostać teraz za 230 golda 50 punktów religijnych. No patrząc na to, ile ich posiadam, to raczej to nie jest ta decyzja, która by mi się tutaj przydała. Ale zwiększymy za to też przypływ miesięcznej centralizacji o plus 10. To jest fajna sprawa. I powiem szczerze, że to jest o tyle opłacalne, że ja chcę tą centralizację, żeby jak najszybciej to przyspieszyć, żebym mógł tutaj reformować ten mój system rządów. Bo to jest jedna z tych rzeczy, która mi jest tutaj chyba najbardziej potrzebna. Sytian, o wiem, ja miałem jeszcze to zmienić, czyli tyranię robimy. I tutaj mam ogólnie problem taki, bo mamy tą asymilację, ale czy ta asymilacja jest mi tu jakoś potrzebna? Zobaczmy religię w tym regionie. Religia... Nie, to jest moja religia. Tutaj zostało to, ale to nie jestem ja, więc to się nie liczy. Wszystko inne to jest moja religia. Nie mam nic nigdzie w moim kraju do nawracania. Więc ta polityka gubernatora jest tak beznadziejnie głupia, że aż nie wiem, dlaczego on ją ma przyjętą. Jeżeli mają być tutaj, szczerze mówiąc, nieszczęśliwi ci ludzie, to niech już mi tą kulturę przynajmniej robi. Zobaczcie, będzie miał 22,5% na konwertowanie naszej tutaj religii. W ogóle zauważyłem, że jeżeli mamy taki region, w którym chcemy, żeby jak najszybciej właśnie zmieniać kulturę na przykład danego regionu, to warto jest, żeby miał jak najwyższy ten właśnie poziom finezji w nasz tutaj po prostu nasz gubernator, którego sobie damy. Mamy siódemkę, tak? Depresję ma typek. Czyli w zasadzie mamy tutaj całkiem niezłego typa, bo on też ma tutaj jedynkę. Nie wiem, na co wpływa poziom militarny i pozostałe w tej prowincji, no ale tak czy siak, no mamy tutaj całkiem niezłego typa przyjętego, całkiem niezłego gubernatora przyjętego. Ten by był całkiem miły, na przykład dla naszej stolicy, żeby tam zarządzał sobie, bo ma bonus do tych punktów, naukowych. Pozostałe, co tu ma? Local, o, local unrest! O, to jest bardzo fajne, tylko że on ma już czwóreczkę, więc no, o ile byłoby to fajne, jego tutaj ustanowienie, no to jednak możliwe, że na późniejszy okres rozgrywki byłby tutaj lepszy. Dobra, tu wykorzystamy to, że dostajemy sobie troszeczkę tyranii i zmniejszymy culture assimilation, żeby tą kulturę tutaj zmieniać na naszą. Mamy wtedy większe szanse na to. I o dziwo, jak to zmieniłem, to jakoś... Czekajcie, ja nie to wziąłem, tutaj to wziąłem, tutaj jest to bez sensu. Nie rozumiem, czemu to się dzieje, ale się dzieje. I tą politykę sobie tutaj przyjmę. U mojego władcy na przykład nie ma sensu ustanawiać polityki asymilacji, bo jak wiemy ma raka i w zasadzie siedzi albo leży, cokolwiek, może stoi oparty o ścianę i się tylko ślini. Nieważne. <laughs> I czekamy, aż umrze. Chyba to się wreszcie stanęło, że nasz władca umarł i na tron wszedł następca klanowy.
No i tak jak widzicie, to jest jedna z tych rzeczy, o której nie wiedziałem na przykład, która się dzieje, że w tym momencie pozostali pretendenci stają się o wiele, wiele mniej lojalni w stosunku do nas. W sumie to nawet jest dość logiczne. Black News indeed, czyli wreszcie mi umarł w wieku 80 lat mój poprzedni beznadziejny władca. Boże, patrz, ile tych punktów teraz będę dostawał. Prawie 6, nie, 3 razy więcej tych punktów, bo dostawaliśmy 2, o jest 8, to 4 razy więcej. No ale mamy nielojalną postać, trzeba ją przekupić natychmiast, żeby stała się lojalna. Pytanie następne, jak wyglądamy z armiami? Jak wyglądamy z armiami? Bo to jest moja armia? Nie mogę jej zdisbandować. Zostałem gdzieś tutaj armię. Nie. Zobaczmy, jak to wygląda, co się dzieje po śmierci naszego władcy. Następca ma niby 20 tysięcy. Niech mi się miesiąc przeliczy. No niby mieliśmy przed chwilą wymienione 20 tysięcy lojalnych kohort, których na mapie nie widzę, ale przy okazji widzę tutaj nadchodzącą armię po prostu dzikusów z północy, więc na nią ruszajmy od razu. Seria. Powinienem tutaj jedną bazową armię trzymać non-stopper. Co tu jest? Married ruler. Arrange możemy mu zrobić mariaż, ale ma dzieci tutaj, tak naprawdę jego następcą jest ten młodziak całkiem też niezły. Co prawda niestety Civic ma beznadziejny poziom, ale ma już też oratory zwiększone oraz... Ja naprawdę już pamiętam nazwę tego wszystkiego. Wow! <laughs> Nieważne. Aż się zdziwiłem, naprawdę, że ja to wszystko pamiętam. Jak już co tutaj gdzie występuje, naprawdę, bo dużo jest tych nowych nazw w tej grze. Więc jak widzicie, no będziemy mieli też problem z nawracaniem prowincji naszych. Ej, czyli my też możemy teraz pozmieniać sobie polityki. Możemy zmienić polityki na zmianę kultury. Bo czekajcie, tutaj mamy problem z kulturą. Tak, o, Culture Assimilation. I tutaj też 57 punktów i Culture Assimilation. Ty mi pójdziesz do bitwy z barbarzyńcami. Jak twoja lojalność wygląda? 47, czyli akurat dobrze rozegrałem bitwę z barbarzyńcami i wtedy dzięki temu, że on tą bitwę nam rozegra, stoczy, będziemy mogli zrobić hold gamesy i następnie będzie się nam cieszył. Co to się dzieje? Tribal Champion. Sarmatia 25, tutaj dostaniemy, albo tu nie dostaniemy. Nie, to on jest naszym czempionem jak najbardziej, tylko jakbym wiedział, że on ma zostać czempionem, to bym jego do walki nie wysłał, tylko bym wysłał kogoś innego. Jak widzicie, nasze armie... O mój Boże, ja zapomniałem, że mam low maintenance ustawiony moich armii. Więc jest we are defeated i armia barbarzyńców leci dalej, niszcząc mi wszystko. Boże, serio, to powinna być jakaś komunikacja sensowniej. Ej, a przecież jak jedno plemię, to też drugie gdzieś tutaj tam zaraz się pojawi, nie?
Powinien być dzisiaj jakoś szybszy dostęp do tego. Dobra, weźmy ten blessing, odpalmy na hajsy, żeby mógł więcej budynków robić. Zobaczcie, też pojawiły się kolejne innowacje. Mamy dużo punktów i wydajmy tutaj na tą dyscyplinę dla ciężkich, ciężkich, ciężkich rzeczy. Ciężkiej piechoty. Myślę, że to nam się akurat przyda. No tutaj Army Maintenance zwiększmy. To nawet jak przyjdą... O, ktoś znowu umarł. Kursaki Family. Jakiś typ umarł. Czyżbyśmy właśnie nie armię odziedziczyli gdzieś coś, ktoś? On musi się tak daleko cofać? Dobra, idźmy tą armią tutaj. Mi nie zdobywali tych pieniędzy wszystkich. Pieniędzy mi zdobywają ludzie. Dobra, jakby chcę mu arrange mariage. Wow, wow, wow. I co mi to daje? Bo jeżeli idzie o CK2, to sprawa byłaby prostsza, bo połowę punktów, jakie ma królowa, by przypadały na punkty dla naszego władcy, tak? A jakie to tutaj ma znaczenie? Nie mam zielonego pojęcia. Jest ambitna, Zealous, wrong culture group happiness, ma to gdzieś. Nie może szybciej się będzie nawracała. Ma bardzo dużo punktów finezji. Finezja. No i tak, ale tutaj może czekajcie, tą finezją sobie ustawmy, bo może będzie jakaś lepsza. O, tu jest jakaś taka młodziutka, 48-letnia panienka. Popularność spada. Charyzma mniejsza, power cost zwiększono, po prostu nie wiem, no zaznaczmy ją, bo nie wiem, co się za bardzo tutaj nam stanie. Doszedł mariaż, czy jakoś jego punkty się nam sensownie zwiększyły? No nie, więc nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie, co ta nasza żona sobie będzie tutaj robiła i czy cokolwiek będzie robiła. Trochę szkoda, powiem szczerze, bo nie widzę sensu, no oprócz płodzenia dziedziców. Nie no, tak czy siak sensu jakiegoś większego nie widzę. Dobra, czy jemu możemy dać, no nie przegrał bitwę, <laughs> więc niestety jemu nie mogę, temu mogę zorganizować, nie, też nie mogę zrobić. Kim ty jesteś? Units is invisible. Naprawdę? Kupmy go. <laughs> Jakby co, to zwiększanie korupcji nie jest dobrym sposobem do takich działań. Tak na przyszłość dla was. Lojalność prowincji Sandika. No co ja na to poradzę? No muszę tą kulturę pozmieniać. Bardziej, że teraz jest to bardziej sensowne, bo mam 25% szans na to. Więc musimy po prostu to zrobić i zmieniać tą kulturę. Dobra, mamy też kolejny poziom technologii religijnej. Każdy poziom zwiększa nam Omen Power o 2,5%. Widzę, że też może dość tutaj zadowolenie głównej kultury naszego kraju, kolejne 2,5% i Czas trwania omenu o 10% dłuższy. Ja myślę, że to i to sobie weźmiemy. Tak jak widzicie, mam dużo tych punktów. Nie mogę za bardzo jeszcze przenosić populacji. Tak, mamy tą mapkę. Nie mogę za bardzo przenosić populacji, bo wszyscy są wszędzie niezadowoleni. Ale zobaczcie, o tutaj już 11 jednostek populacji zostało nawrócone na naszą kulturę, więc niedługo sobie to zmienimy na naszą główną kulturę. Dzięki temu niezadowolenie w tej prowincji powinno spaść. Gdzie indziej też już to poprzestawiałem. A, to chyba pokazuję w ogóle na tych wszystkich prowincjach, gdzie on działa, że na 11. No to tak czy siak no, zaczyna to działać i zmieniamy tutaj na naszą kulturę sarmacką. To wszystko i powinno nam to wtedy lepiej tutaj działać. Więcej populacji w naszym kraju powinno być zadowolone. Obecnie mamy cały czas 26% wściekłości. No i powiem wam, że czekamy. No co ja mam tutaj robić? Nie mogę więcej podbijać, bo wszyscy będą wściekli, no. No, pamiętacie, że mieliśmy fajnego władcę? No właśnie, mieliśmy, bo dostał raka. Ma depresję i wszystko naraz mu się zrobiło. No kurde mol. Nienawidzę CK2, serio, nienawidzę CK2. Okej, no i mamy teraz kolejny poziom technologii cywilnej. Tak, cywilnej, tak, nazywajmy to. Capital Import Route zwiększony, Research Point o 10%. Ej, ja to chcę. Civic Tech Investment o 10% zwiększony. Ej, w sumie możemy tu dać już kogoś lepszego, niestety <laughs> nie mamy. Ale 10% punktów jak najbardziej na propsie, bierzemy to od razu. Niech nam to działa, chociaż i tak tego systemu za bardzo nie rozumiem. Nie, my i tak będziemy tutaj bardzo zacofani, nic na to nie poradzę. Powinniśmy tą naszą populację tutaj przesuwać, tym bardziej, że patrzcie, jak ona szybko nam rośnie, ta nasza populacja. Mieliśmy przed chwilą ile? 449, 467. To tak całkiem, całkiem miło nam rośnie ta populacja. Tutaj mam 14 poziom cywilizacyjny. Tu byśmy mogli polepszyć ten koszt promocji. W ogóle tu jest coś takiego, co za bardzo nie rozumiem w przepisach prawnych, ale to może przetestujemy. No najwyżej upadnę i zaczniemy serię na nowo, bo to jest takie prawo dość ryzykowne, a ja się tutaj troszeczkę jeszcze w tym wszystkim gubię, wybaczcie. Jest takie prawo, które zmniejsza koszty promocji freemenów o 25%, ale zmniejsza zadowolenie wszystkich tribesmanów o 20%. Formal Legal Code. Zastanawiam się, czy to nie spowoduje, nie wiem, czemu mam takie te koszty, Royal Corruption zwiększono 5%, ok. Czy to by nie spowodowało ogólnie, że po prostu no mógłbym szybciej jeszcze tutaj zboostować to wszystko w mojej stolicy, o te research pointsy się rozchodzi tak naprawdę. A musimy też to zwiększać. Mamy też tyranię. O, a tyrania się odpaliła, nie mieliśmy jej wcześniej w ogóle.
Czemu takie coś tu się dzieje? Nie rozumiem tego. No ale możliwe, że to prawo sobie wprowadzimy, jak tylko jakoś tutaj to kulturowo mój kraj ogarnę. No, na mapie kulturowej zaczyna to coraz lepiej wyglądać. Tu już mamy Sarmatów, już kolejny rok minął i kolejne na jednostki populacji zostały zmienione na nasze. Tutaj jest 11. Nie wiem, czy to się liczy na po prostu jednego władcę. Nie mam zielonego pojęcia. No tutaj jest nasza kultura, więc nie musimy nic zmieniać. Jeszcze by się tutaj to przydało zmienić. O, Culture Assimilation Cost. Czyli znowu kolejna prowincja, która będzie mnie po prostu nienawidziła. Tutaj nadpopulacji nie mogę za bardzo przenieść, bo jak widzicie są po prostu niezadowoleni. No i tyle w temacie. A, odkryłem kolejną rzecz. Zobaczcie, jak weźmiecie sobie na postać, tutaj jest procent zdrowia postaci. Co miesiąc ta postać traci sobie zdrowie. Dobra, to możemy zrobić, bo chcę poprawić sobie po prostu relację. Traci sobie zdrowie i w momencie chyba, kiedy to spadnie do zera, to on umiera. Takie mam wrażenie, że tak to działa. W sumie to może niepotrzebnie w takim razie tutaj działam jakoś o tych przyjaciół, bo stwierdziłem, że fajnie będzie zrobić sobie z typem, który ma najpotężniejszą armię w okolicy, to żeby był moim przyjacielem. Zobaczcie, on ma tutaj 37, coś ja mogę z nim Bribe, Exiled Clan Chief. Pozostali się wkurzą. A czy to mnie jakoś boli tak naprawdę? Nie no, tutaj to zacznie troszeczkę spadać, bo on będzie nam kolejnym władcą najprawdopodobniej już za jakiś czas. On akurat. 10, 4, 10, 6. No może być, no nie, tych punktów mi braknie, no ale to trudno, że jakoś to przeżyjemy. Nawracajmy tą kulturę. Akurat jak on będzie, to powinniśmy wtedy jakoś tych freemenów u nas ewentualnie poulepszać. Oszczędzam właśnie też punkty, żeby tutaj jak najszybciej to ruszyć. Może, czekajcie, co on zwiększy? Sarmatia, zapłacimy punkty. Lojalność zwiększymy na jakiś tam czas. To nie ma sensu. A Exalt zwiększamy i też znowu, czyli możemy dać mu stypendium. Dajmy. Zwiększając jeszcze miesięczne nasze wydatki i Exalt among other chiefs. Pozostali się wkurzą, ale tutaj lojalność tego wreszcie nam wzrasta. Tego maleje. No ale ten jest akurat łatwy do kontroli, ma małe armię, więc coś sobie zawsze tutaj z tym poradzimy. Ogólnie fajne są te zabawy klanowe. No takie nawiązanie do CK2, jeżeli ktoś lubi sobie pograć, nie wiem, roleplayowo, to może być to jeszcze ciekawsza gra. Chociaż mi się wydaje, że akurat <laughs> o, właśnie o nim rozmawialiśmy. No i już jego lojalność mnie nie interesuje. 12, 4, 6, 8, okej. Jego lojalność mnie nie interesuje. Ja mogłem tak sprawdzić, jak tam jego poziom życia wyglądał. Nieważne. I w zasadzie zostałem bez dużych armii. Nie, czy on też nie prowadził żadnej armii?
Gdzieś tu jest armia, którą trzeba skasować. Bo pozostała. O, właśnie tą armię trzeba skasować, bo nas na nią nie stać. 2, 30, okej. 9 golda kosztowała utrzymania miesięcznie. No, masakra totalna. A musimy po prostu wykorzystać to, że nasz władca jest po prostu... Nie ma tu nic takiego, co by zwiększało agresywną ekspansję. Moglibyśmy przyspieszyć sobie. Population Growth, Research Points zwiększony, National Unrest. A zobaczmy to sobie, jeżeli zmniejszy National Unrest o 2,5 punkta. Jaki to ma wpływ na lojalność tych prowincji? Zaraz sobie to zobaczymy. Czy to było w ogóle sensowne? Czy nie było sensowne? No, idzie w górę, więc jest o tyle lepiej z tym wszystkim. A, Barbaria nadeszła znowu! Znowu nadeszła Barbaria i zobaczmy, czy jak tutaj wygram, to czy mi się uda świętować tę bitwę. A jak nie, to mówię, no za chwilę chyba tą wojnę, rzeczywiście już taką kolejną. Sarmatian Slave zostają wolnymi ludźmi albo dostanie ten korupcji. Dobra, nie będą wolnymi ludźmi. I to jest akurat niewolnicy, znaczy nie, ogólnie jak się gra Rzymem, to fajnie sobie stakować tych niewolników. I jest to bardzo fajna taktyka, żeby mieć osobno niewolników i osobno freemanów, tak? I sobie tak boostować te prowincje. Ale Rzym ma po prostu od cholery punktów wszystkich, więc on sobie może takie rzeczy tam robić. My tych punktów nie mamy, w zasadzie to mamy od niedawna więcej tych punktów. I czy my teraz możemy Hold Triumph? Tak, na barbarzyńcach też możemy to zrobić, więc jak najbardziej ogłosił to impreza! Impreza się zaczęła, zwycięstwo nasze. Dobra, i możemy teraz wziąć kolejny poziom Military Tradition. I w zasadzie bierzmy 1804 i będziemy mogli mieć wtedy te militarne kolonie. Zobaczymy sobie wtedy, jak dokładnie one działają. Uwierzycie, że dopiero się zakończyła ta scytyjska wojna domowa i w zasadzie możemy teraz zrobić tak, żeby ich zaatakować. No i przynajmniej wojnę jakieś tam z nimi potoczyć, bo tak naprawdę, jak tutaj wygląda, 26%. No niby populacja będzie zadowolona za jakiś czas bardziej, jak tylko tutaj nawrócimy to wszystko. No kulturowo w tym regionie Sarmatia, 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 Sarmatia. Wygląda na to, że nie mamy już kogo nawracać. Jeszcze sobie to przepatrzę za chwilę. O, religia jakaś tam się zła tu odpaliła. Co to jest w ogóle? Nie było tego tutaj wcześniej. Jak to się tutaj nawróciło? Takie złe rzeczy. Daenerys, a co ty tutaj robisz? Dobra, no i zaszło niestety ten smutny moment, kiedy nasz wspaniały władca Iwusake znowu sobie zmarł. To zmniejszyło zwiększyło niezadowolenie po prostu wśród innych dowódców klanowych, o tak jak mi przykro, Iwusake sobie zmarł i... Ej, czekajcie, czemu ten jest władcą?
Ej, ale ktoś inny miał być władcą, czekajcie. O Boże, dobra, nie dopilnowałem tego. Coś tutaj nie dopilnowałem. No nie miał być on władcą, miał być ten władcą. No ale trudno, mamy 12, 5, 6, 8, no więc... No trochę gorszy, ale nie najgorszy. Ale powiem wam, że ten poprzedni władca to był jeden z najlepszych okresów w życiu ever dla tego całego mojego regionu. Zostało no, on tutaj no, bardzo dużo jednostek populacji zostało nawrócone na naszą kulturę. Zobaczcie, już tutaj jest wszędzie praktycznie Sarmatian się pokazuje i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze trochę tej scytyjskiej, ale też zwiększało nam się przynajmniej do tej pory bardzo zadowolenie w moich prowincjach. No tutaj widzę, że niestety zmniejszył się ten modyfikator i to bardzo po zmianie władcy. <laughs> Boże, co to jest? Cohort Recruit Speed plus 4. Wydaje mi się, że będę musiał chyba sięgnąć teraz po świeżą krew. Mam też dużo punktów pooszczędzanych, będziemy musieli sięgnąć po świeżą krew, czyli teraz będzie kolejna wojna z Sarmatią. Tyrgia, albo właściwie to pierwsza wojna z Sarmatią, Tyrgia i kto tu będzie? Moesia? Nie wiem, gdzie to jest w ogóle. Ty masz 29 kohort, ty 20 Scytia. My tutaj chyba z tym Tracja 40 kohort, my mamy tych kohort na ten moment 74, ale doszło do zmiany władcy, czyli na przykład ja tą kohortę w tym momencie muszę skasować, bo to mnie kosztuje aż 18 golda utrzymania, więc to kasujemy, więc nagle z tych moich robi się 54 kohorty, co powoduje, że w zasadzie musimy toczyć wojnę. I myślę, że tutaj zrobimy White Peace'a, a potem ze Scytią sobie po prostu będziemy walczyli normalnie. Claima zróbmy, sorki, claima najpierw, Relation Action, nie to, nie to, nie to, Fabric Claim i co? Mamy na całą tą prowincję, ja całe to muszę zdobyć? Oh my god, no to tak trochę średniawo, no ale to jest region, ostatni jeden region, który będzie mi łatwo zdobyć, no bo potem już mamy znacznie, znacznie trudniej. Mieliśmy długi okres przejściowy, więc teraz no po prostu trzeba zaatakować. Ewentualnie możemy też poczekać, żeby nasz nowy, o, bo mamy nowego tutaj dowódcę w klanach, zebrał wojsko. Co prawda on będzie miał zmniejszone wojsko o 11%, bo już nasz poziom cywilizacji w międzyczasie też urósł aż do 23%. Przypominam, żeby zreformować rządy, potrzebuję 40% i chyba będę mógł to zrobić. Chociaż nie jestem pewien, nie wiem, ewentualnie. No, na razie tak patrzę. Any character is not a clan chief, loyalty is not less than 33 razy greater than. Czyli tak naprawdę zostaje mi. Czemu to drugie nie jest spełnione? W takim razie powinno mieć też już ptaszka zaznaczonego, nie? I powinien wtedy zrobić Settle Tribes. Tak naprawdę. No i zobaczymy. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę zrobić przed wypowiedzeniem tej wojny i już też to zobaczmy.
Nie to, nie technologia, government, no prawo, show law i chciałbym wprowadzić nie absolutne, tylko to, no właśnie to chciałbym wprowadzić. Zobaczmy, jak tutaj nam się to uda. Chyba tutaj nam lojalność spadła. No i zostało, no spadło nam u wodza, na którego lojalności mi zależy. I teraz jak bardzo sobie przerąbałem? Nie, no jest akceptowalne, jest 96, 8, to, czyli mieliśmy spory zapas, jest to akceptowalne, więc jak najbardziej może tak być, żeby po prostu było to zadowolenie u tribesmenów. No jest nadal bardzo wysokie w większości prowincji, więc jak najbardziej mogliśmy to zrobić. Bardzo mnie to cieszy, że udało się. Dobra, wydzielmy wojskowych tutaj, klanowych wojowników, to są moje armie, te takie do zajmowania prowincji. No ale my się na początku skupimy raczej na defensywie i bitwach, żeby podnieść lojalność, o, zwłaszcza tego typa, nie? Musimy podnieść jego lojalność jak najszybciej, żeby musimy nastoczyć jakąś bitwę. Jako że jest następcą, nie chciałbym jego poziomu korupcji bardzo podnosić, bo poziom korupcji wtedy wpływa on na koszty w całym naszym państwie i to akurat nie jest fajna opcja. No, wojnę sobie stoczymy i zobaczymy, jak to będzie. Ale myślę, że tą wojnę zobaczymy i rozegramy sobie w kolejnym odcinku, który będzie bardziej wojowniczy, mam nadzieję. Dzięki wam dzisiaj za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka koniecznie. Dajcie też znać, jak wam się już podoba ta gra, bo myślę, że naprawdę już teraz, ja wam chyba już prawie tydzień rozegrania tej gry. No i mieliście na pewno okazję obejrzeć u dużej ilości youtuberów, streamerów, jak ta gra się prezentuje. Więc piszcie, jak byście się zapatrywali na przykład na jakąś serię multiplayer z tej gry. Jakbyście tutaj to widzieli. Bo jestem ciekaw waszej opinii. Dzięki wam, do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.